Cześć i cześć kochani, witam was w finałowej komedii, którą mamy do obejrzenia, czyli przedstawiam wam finałową komedię, czyli Chłopaki nie Płaczą. Film z roku 2000. Następne komedie, które się pojawią, to już będą może w przyszłości, zobaczymy. A przed nami ostatni na liście, który mamy film do obejrzenia na razie, to są Chłopaki nie Płaczą, film z 2000 roku w reżyserii Olafa Lubaszenki. Więc teraz sobie weźmy płytę do ręki. No i mamy Maciej Stuhr, Cezary Pazura, Michał Milowicz, Mirosław Zbrojewicz. Chłopaki nie Płaczą, reżyseria Olaf Lubaszenko, wydanie w formacie kinowym mamy. O, to jest fajnie. O, Chłopaki nie Płaczą. Dobra. Teraz sobie obróćmy na drugą stronę. Tu mamy wszystkich bohaterów tego filmu oraz opis, o czym jest film. Tu mamy tak, format obrazu, format dźwięku, napisy, czas trwania 96 minut i rok produkcji Polska 2000. No i mamy dodatki, zwiastun kinowy, teledysk, sceny usunięte i aktorzy i twórcy o filmie. Dobra, teraz sobie otworzymy płytę. O, już sobie otworzyliśmy. Tu nie mamy nic, a tu jedynie znajduje się płyta z filmem. O. Dobra. No to teraz idziemy do naszego telewizorka, gdzie sobie tą płytę odpalimy. Dobra, to już oficjalnie odpalamy sobie płytę. O, tu mamy wszystkie piloty, które nam trzeba. I zobaczmy, co mamy na płycie. DVD wideo. O, best film. No i już mamy Chłopaki nie Płaczą. Start filmu na razie nie. Zobaczmy sobie wybór scen. Mamy scenę od 1 do 4. No i tam dalej. Menu, wróćmy. To już mamy wybór scen, ustawienia. Audio mamy polski i napisy są włączone, dobra.
Dobra, ustawienia jest git. No i zobaczmy sobie dodatki. Zwiastun, teledysk, sceny usunięte, aktorzy i twórcy o filmie. Zwiastun ostatnio kiedyś wrzuciłem, to wyszło mi o prawach tych autorskich, że naruszyłem, bo to był film Chłopaki nie Płaczą, więc zwiastun niestety musimy pominąć, ale teledysk możemy zobaczyć. Tylko że wiadomo, że bez dźwięku, bo też żeby nie naruszało praw autorskich. Więc zobaczmy sobie teledysk. Możemy minimalnie podgłosić w sumie. O, wystarczy.
Siódmy film. Jak Bolek coś nagra, to załatw, żeby to było pierwsze miejsce na liście.
Zajmij się czymś poważnym. Nie narzekaj, jesteś tylko młoda. Osobiście. Potrzebujesz
O, teraz sobie zobaczmy sceny usunięte.
Nie ryzykuj w pierwszym miesiącu. Parę lat temu boksowałem. Niedawno zrezygnowałem. Ale nauczyłem się jednej rzeczy. Podczas walki 90% to psychika, 10% pięści. W życiu jest tak samo. Ignorowanie szlabanów nie skończy się ze zdrową psychiką wszystko to 15 nie zobaczysz. Raz popuścisz jakiemuś frajerowi, gościu zgasi, raz zamkniesz oczy. To już na twojej psychice pojawia się ryzyko, a potem go pokonać. Nerwy naciągniesz wszystko.
Dobra, to już mamy sceny usunięte. I teraz zobaczmy sobie aktorzy i twórcy o filmie.
To jest w moim odczuciu tak precyzyjnie napisany scenariusz, że jeśli uda się go dobrze nakręcić, to będzie pełen zaskoczeń dla widza. Z tego to mi się najtrudniej wytłumaczyć, dlaczego reżyseruję. Ja nie wiem, czy to jest może nadmiar aktywności, to raczej można oceniać po efektach. Jeżeli te filmy będą dobre, to będzie to oznaczało, że to nie był nadmiar aktywności, a jeżeli będą złe, to będzie znaczyło, że realizowałem się w niewłaściwym kierunku. Nie będę ukrywał, że myślałem o tym, co powiedzieć Państwu, o czym to jest. To się pewnie jak zwykle okaże dopiero wtedy, kiedy film będzie gotowy, ale tak żeby nie przesadzić, być w zgodzie z prawdą, mogę powiedzieć tyle, że to jest o takim zderzeniu, o zderzeniu młodych ludzi z tą agresywną i złą częścią naszej rzeczywistości, naszego świata. Jak wiadomo, świat dzieje dzisiaj Na ludzi dobrych, średnich i złych. My opowiadamy o zderzeniu tych dobrych z tymi złymi. Zderzeniu przypadkowym, które rodzi wiele konsekwencji. Ale nie ukrywam, że film będzie utrzymany, przynajmniej taki jest nasz zamiar, w tonacji komediowej. W związku z tym nie będziemy śmiertelnie poważni, opowiadać o tych sprawach. Postaramy się na to patrzeć z przymrużeniem oka. No i nie mogę powiedzieć, jaka będzie główna intryga, bo jak się zacznę rozwijać, to dojdę do końca, a przecież nie o to chodzi. Wydaje mi się, że jest to tekst bardzo sprawnie napisany, pełen zaskakujących zwrotów akcji. W związku z tym nie będę zdradzał szczegółów. Ja bardzo często płaczę, ale ja niestety już nie jestem chłopakiem. Z komediami to jest tak, że jak się wszyscy bardzo starają, żeby było śmiesznie, to nie zawsze jest śmiesznie, więc to jest delikatna sprawa. A robimy przecież komedię, więc musimy do tego podchodzić bardzo delikatnie i z należytą starannością. Zdjęcia robi Martin Szturba, to jest operator słowacki. Myśmy się spotkali przy w moim odczuciu bardzo dobrym filmie Zabić Sekala w reżyserii Władimira Michalka. No i cieszę się, że znalazł czas i chęć, żeby nam tutaj pomóc w realizacji tego filmu.
W filmie Olafa Lubaszenko Chłopaki nie płaczą gram czarny charakter, dlatego się tutaj pomysł, żeby mieć czarne włosy, czarny klapek. W ogóle myślę, że ten charakter powinien zmieniać się czasami do różnych ról. Moim idolem umiejętności przeistaczania się jest Robert De Niro. Ostatnio też miał taki zarost jak ja. W filmie Olafa Lubaszenko Chłopaki nie płaczą gram taki Fred. Fred działa w parze z Gruchą. Gruchę gra Mirosław Zbrojewicz. Jesteśmy dwoma panami, którzy zajmują się interesami w tak zwanej szarej strefie. Przyjeżdżają do Warszawy ze Szczecina łupić interes z tutejszymi panami działającymi w szarej strefie. Czy im się to uda, nie mogę zdradzać. W każdym razie nie podoba im się tutaj to, co zastają w Warszawie i starają się przekręcić warszawskich mafiozyów. Główny bohater, którego gra Maciek Stuhr, staje się świadkiem wydarzeń, które się odbywają w jednej z agencji towarzyskich. Wplątuje się w ten układ i my go później ścigamy, żeby go, no, że tak powiem, <clears throat> no żeby już nic nie powiedział.
To znaczy, trudno powiedzieć, czy ta historia jest podobna do historii Kilera. Myślę, że na pewno nie. To jest film gangsterski, tak można powiedzieć, ale nie taki stricte gangsterski film. To jest coś, co ma znamiona tego, co uchwycił w Pulp Fiction Tarantino, że to jest taka trochę odrealniona opowieść, która ma takie jakby też romantyczne tło i jest wielowarstwowa i wielowątkowa. Także ten film ma szansę być filmem artystycznym, mimo pozorów opowiastki gangsterskiej. Dlatego zdecydowałem się z wielką ochotą zagrać jedną z ról u Olafa. Dobrze wróżę temu filmowi. Ma fantastycznie napisane dialogi. Scenariusz napisał Mikołaj Korzyński. Myślę, że to bardzo zdolny scenarzysta i jeżeli będzie nadal pisał jakby w tym kierunku i tak zgrabnie, to naprawdę będzie co oglądać. Ja byłem mile zaskoczony tym scenariuszem, przeczytałem go powielokroć. Nawet się nauczyłem tekstów kolegów, bo mi się podobają. Świetne dialogi, naprawdę, i pomysły takie odważne, które jak się znajdą w tym filmie, no to rzeczywiście film jakby dostaje no, ze 2-3 gwiazdki więcej niż zwykła opowieść gangsterska ma. No miejmy nadzieję, że to będzie sukces, że to będzie hit. To ma być szansa przynajmniej na tym etapie, na którym jesteśmy. Może to być nawet film kultowy. No, oby <laughs> nie zapeszyć, to ja odpukam w pusto.
Kuba jest uczniem Akademii Muzycznej w klasie skrzypiec. Jest młodym skrzypkiem utalentowanym, który zamierza rozpocząć swoją karierę. Chce wyjechać na konkurs muzyczny do Francji. Niestety wiele się sprzysięga przeciwko niemu, że mu się to może nie udać, ponieważ zarówno na uczelni jest pewien dziekan, który jest nieco mu nieprzychylny, jak również chcąc pomóc w kłopotach miłosno-hormonalnych swojemu przyjacielowi Oskarowi, zostaje zamieszany w gangsterską aferę. W związku z czym dzisiaj właśnie będziemy kręcić, jak Kuba znajduje się nad swoim własnym grobem, który sobie kopie. Myślę, że mam nadzieję, że taki nastrój radosny tego scenariusza przełoży się na film i że znajdzie on swoich odbiorców. Jest to opowieść z przymrużeniem oka. Ja może nie jestem do końca przekonany do wszystkich strzałów, które padają w tym filmie i do wszystkich trupów, ale to jest taki gatunek, komedia gangsterska i w takim charakterze właśnie zdjęcia postępują i taki charakter jest tego filmu przyjęty.
Przez najbliższe 3 dni kręcę sceny, gdzie kopię sobie łopatą dół, ponieważ 2 razy gangsterzy przychodzą do tego lasu, żebym sobie ten grób wykopał. No i z pewnym rozczuleniem wspominam sobie uwagi moich rodziców, którzy wysyłali mnie do dobrych szkół i na wyższą uczelnię, mówiąc: ucz się, synku, ucz, a nie będziesz robił łopaty. Dziękuję bardzo.
Gram w filmie Olafa Iwaszenko. Postać nazywa się Grucha. Scenariusz świetnie napisany, świetnie napisane role, świetnie napisane postaci. Grucha to taki facet mocno ponury, wyciągnąć spluwę i zastrzelić kogoś naprawdę nie stanowi żadnego problemu, ale gdzieś się przełamuje pod wpływem miłości i przestaje być zawodowym mordercą. Postanawia, tak sądzę, potem w następnych kolejnych sekwencjach filmowych będzie kochającym mężem i ojcem. Tak myślę. No jak to bywa w życiu, przyszli po pieniądze do agencji, tam zakochał się w dziewczynie z agencji, w Cycofonie. No, jak na jego wrażliwość, emocje, po prostu oszalał z miłości do Cycofonu. Ja w każdym razie nie pamiętam, żeby w polskim kinie, gdzie ostatnio bardzo dużo gangsterskich wątków, tematów, była postać, która jest tak wyraźnie zarysowana, tak jednoznacznie, można powiedzieć nawet prymitywnie, a która gdzieś się właśnie w pewnym momencie przełamuje i okazuje się, że być może będzie to ktoś zupełnie inny.
No i już mamy aktorzy, byli twórcy o filmie. No to przenosimy się do menu. No i więc oficjalnie, kochani, dziękujemy wam za uwagę. Ja teraz i lecę sobie oglądać ten film Chłopaki nie Płaczą. Film z 2000 roku. A my dziękujemy za uwagę i widzimy się w przyszłości na następnych komediach. Do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.